Proszę pana. A, już widzę, że lwią część pracy wykonaliście.
Co to kurwa?
Nie wiem. Jakaś wojna chyba.
Z okna?
Z ostrej strzelają?
Tak. Tak, w okno, snajperskim góra. Jeszcze jest jeden. No, w rogu.
To zabiję ich wszystkich.
Pan na tobą?
Kiedy czegoś nie da się zrobić, potrzebny jest ktoś, kto o tym nie wie. Przyjdzie i to zrobi.
No, oczywiście. Skurwysyn.
W W W cztery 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 Q Q Q dwadzieścia dwa. Ten to ma pseudonim.
Też, też za...
Uuu.
Już kurwa ze schodów zszedłem. Już zszedłem. Księdza poczeka tam. A mu pierdolę.
Cało?
Headshota mu zajebałem, jak uciekał.
Komu?
Temu, co, co ciebie zabił. O tu ten.
O, pięknie.
O ten, o, les dupa. O kurwa, dwóch na tym. Budynku.
Siedź.
To, to ja mam lekierowanie. A, tam nie ma okna. Dobra. O, lamus.
Ha! Kurwa mać! Ale strzał. Nie no, ten strzał z Vickersa muszę kurwa mieć, bo...
<laughs> Nic nie uwidu.
A! Ale dynię dostał, skurczy blond.
Ale to było dobre!
Ty.
E, to chcesz tu sobie stanąć, bo ja się źle czuję.
Ale kurwa dynka.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ale kurwa fuks.
Na górę wszedł. Daniel, w kontenerze się bo
Co jest? P N A, no. C P N U, C...
Rzucił ten, Mortala rzucił. Nie, dym.
Pierdolisz. Ewakuujemy się.
Dym rzucił.
Czym rzucił?
Dym.
Mięsem kurwa rzucił.
Chuj, będzie podkładał. Dobra.
Wyleciał na pedofilce, ty.
I wsta-
Strategiczne ułożenie pedofilek.
kontener na środku.
Ale kurwa jaja to są naprawdę.
Zero trzymam z tą kurwą.
Ale to jest żaden ten wstyd. On jedzie na sankach, przecież wszyscy to wiedzą.
Ej.
Ja pierdolę pierwsze miejsce, ja! Pan killer mnie poznał!